Cześć, witam Was. Słuchajcie, a święta wielkanocne już, już w ten weekend. E, wiadomo, e, będzie dużo fajnych e, potraw, fajnego jedzenia. Każdy będzie chciał troszeczkę zjeść, nie okłamujmy się, w momencie, gdy wjedzie jedzenie na stół, gdy wjadą wszystkie sałatki, potrawy, wędliny i tak dalej, to na pewno sam zapach <laughs> pobudzi Wasze smaki dość, dość mocno i raczej ciężko będzie się komuś oprzeć. Oczywiście będą tacy, którzy yy, będą w stanie się oprzeć, ale no, umówmy się, że każdy będzie chciał coś smacznego zjeść. Yy, no, oczywiście tutaj można spośród tych normalnych produktów sobie wybierać tam w miarę chude wędliny, jakieś jajeczko i tak dalej, chude sałatki, niekoniecznie na, na majonezie, można dać troszkę jogurtu, trochę majonezu, są, są różne rozwiązania. Natomiast później oczywiście wjadą ciasta, wjadą słodycze i tutaj pojawia się problem, ponieważ przede wszystkim wszystkie słodycze, wszystkie ciasta, no to wiadomo, cukier, dużo mąki, dużo tłuszczu, dużo spulchniaczy też. Nie każdy piecze sam, wiadomo, że te pieczone samemu są troszeczkę bezpieczniejsze, ale tutaj kaloryczności nie oszukamy. Natomiast te z cukierni, no to dużo więcej spulchniaczy, dużo więcej tłuszczy. Będzie tutaj na pewno dużo, duża bomba kaloryczna. Jest sposób, na pewno każdy z Was lubi sernik. Nie znam, szczerze mówiąc, osoby, która by sernika nie lubiła. Może są tacy ludzie, ale w moim przypadku, z moich znajomych, każdy, każdy lubi. <clears throat> Tutaj pokażę Wam dzisiaj prosty przepis na sernik. Ja oczywiście serniki jem regularnie. Są one normalnie w mojej diecie jako źródło białka, jako uzupełnienie diety w białko. Zawsze tam przynajmniej cztery, pięć, cztery dni w tygodniu, pięć dni w tygodniu mam taki sernik zrobiony i sobie go tam jem, żeby coś smacznego zjeść. Robię różne serniki, różne serniki waniliowe, truskawkowe, gdzie są zblendowane truskawki z twarogiem, gdzie są borówkowe, gdzie są zblendowane borówki z twarogiem czekoladowe. Oczywiście w przypadku waniliowych, no to tutaj dochodzi aromat waniliowy, ewentualnie odżywka białkowa. Natomiast baza każdego sernika jest prosta, nie trzeba tu żadnych umiejętności kulinarnych. Jedyne umiejętności kulinarne, jakie będą, to będzie mieszanie i zapamiętanie tego składu, który tutaj podam, czyli tych proporcji przede wszystkim. Są bardzo proste. <clears throat> Twaróg będziemy wykorzystywali zwykły twaróg. Tutaj mam pół na pół twaróg, pół tłusty z chudym. Yy, więc twaróg, dlaczego zwykły, nie mielony, nie sernikowy? Dlatego, że jest lepszy i trzeba to i tak zblendować z naszą bazą smakową. Czyli twaróg, słodzik, zamiast cukru, e, żelatyna. Nie będziemy używali piekarnika, więc nawet nie potrzeba piekarnika, żadnych umiejętności kulinarnych, tak jak mówię, do pieczenia i tak dalej. Nie trzeba, jedyne umiejętności tutaj to będzie połączenie tych składników i wrzucenie tego do lodówki. Więc białko, słodzik, czyli słodzik, nie ma cukru, żelatyna, czyli znowu białko, plus baza smakowa. My dzisiaj będziemy robili sernik e, Cytrynowy. Troszkę nietypowy, ale na wiosnę bardzo orzeźwiający, świeży. Szczerze mówiąc, parę osób, które częstowałem sernikami, które robię, wszyscy jednogłośnie okrzyknęli, że sernik cytrynowy jest tutaj najsmaczniejszy z tych wszystkich, które robię. Mi też szczerze mówiąc odpowiada, chociaż lubię pełne smaki, mocne smaki. Natomiast nie wiem dlaczego, ale ta cytryna po prostu jest tak orzeźwiająca, jest tak super ten sernik. Jest po prostu pyszny, nie ma tutaj bez dwóch zdań. Więc my będziemy mieli tak, od razu proporcje podaję, żeby mniej więcej sobie to dopasować. siedemset pięćdziesiąt gramów twarogu, pół na pół, tu mam akurat mówię, pół na pół chudy z pół tłustym. E, cała torebka żelatyny, to jest pięćdziesiąt gramów tutaj żelatyny. A dwie cytryny, sok z dwóch cytryn wyciśnięty. To od razu jest tam z tymi drobinkami, ale oczywiście bez pestek, czyli dwie cytryny wyciśnięte. E, woda, do tego będzie jeszcze woda, słodzik. Tutaj w zależności od tego, czy zastosujecie odżywkę białkową, ja akurat będę dodawał też odżywkę białkową. Whey Protein Complex to jest smak lemon cheesecake, czyli cytrynowy sernik. Bardzo dobry smak, jest od niedawna na rynku, mniej więcej nie od, od niecałego roku chyba jest ten smak na rynku. Dostałem kiedyś próbki, zaciekawił mnie ten smak, bardzo mi podszedł i w zasadzie to ten smak tej odżywki zainspirował mnie do zrobienia sernika cytrynowego, który okazał się po prostu hitem. Ja będę dawał odżywkę na ten twaróg, natomiast jeżeli nie będziecie dawali odżywki, to trzeba dać troszeczkę więcej słodzika i troszkę więcej cytryn. Dwie cytryny nie wystarczą, trzeba będzie ze cztery cytryny, prawda? Więc tutaj tak, dodajemy sobie do cytryny jeszcze troszeczkę wody. Ja dodam odrobinę ciepłej wody, żeby ten nam się rozpuścił lepiej słodzik. Jako że będę dodawał odżywkę, tam też jest trochę słodzika, więc tutaj na te siedemset pięćdziesiąt gramów twarogu wystarczy odpowiednik jakichś stu sześćdziesięciu gramów cukru, stu siedemdziesięciu gramów cukru, czyli około czterdzieści tabletek tego słodzika. W przypadku tego słodzika jedna tabletka odpowiada mniej więcej na sześć gramów cukru, czyli damy nawet tutaj mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dwadzieścia dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzydzieści, czyli już mamy odpowiednik trzydzieści razy sześć, a no sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, no nie? Ale damy troszeczkę więcej, damy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Damy tak, dlatego że do odżywki pójdzie też woda, więc smak się troszeczkę rozrzedzi. Czyli mówię, jeżeli ja daję odżywkę, no to tutaj odpowiednik mniej więcej, a tutaj poszło w takim razie odpowiednik około dwieście gramów cukru. Jeżeli będziecie dali be, dawali bez odżywki, Bez odżywki, ale z większą ilością cytryn. To troszeczkę możliwe, że trzeba będzie tego słodzika dać więcej, ale na pewno poczujecie to w momencie robienia samego, samego sernika, nie? Ja dodatkowo daję tutaj odżywkę. Mniej więcej na każde sto gramów twarogu, mniej więcej plus minus. Przyjmuję, że na każdy sto gramów twarogu daję około, <clears throat> około trzydziestu gramów odżywki. I tą odżywkę akurat tutaj będziemy mieli na te siedemset pięćdziesiąt gramów twarogu. Będzie, powiedzmy, damy sobie dwieście gramów odżywki. Można je dać troszkę mniej. Powiedzmy, że damy sobie sto osiemdziesiąt dzisiaj. sto osiemdziesiąt gramów odżywki, czyli sześć miarek odżywki trzydziestogramowych. I to sobie rozpuścimy mniej więcej na trzysta mililitrów wody. To będzie trzysta mililitrów wody, sześć miarek odżywki, czyli sto osiemdziesiąt gramów odżywki białkowej. Raz, dwa, no troszkę większa mi się zepnęła. Trzy, cztery, pięć i sześć miarek odżywki. Tak, zgadza się. sześć miarek odżywki, sto osiemdziesiąt gramów odżywki białkowej. Tutaj do tego pójdzie, plus trzysta pięćdziesiąt mniej więcej mililitrów wody poszło. No nie, to jest bardzo proste. Ten tutaj e, słodzik się rozpuszcza z cytryną. Odżywkę sobie będziemy miksować. To będzie dość gęste, bo na sto osiemdziesiąt gramów odżywki i trzysta pięćdziesiąt mililitrów wody to jest dość gęste. Ale jest to dosłownie parę dziesiąt sekund. Proszę, dwadzieścia trzydzieści sekund miksowania. To nie jest żaden czas. Ta odżywka jest dość gęsta tutaj, no nie? Wlewamy sobie tego do tego twarogu. Pach. Zalewamy twaróg tą odżywką. Heja. Jest gotowe. Od razu. Tutaj już nam słodzik się rozpuścił z tą cytryną. E, więc mamy twaróg jak na razie z odżywką. Twaróg, y, czyli mamy tu w misce siedemset pięćdziesiąt gram twarogu, jeszcze raz powtarzam. siedemset pięćdziesiąt gram twarogu pół na pół, pół tłusty z chudym. Ja akurat tak daję, można dać cały chudy, cały półtłusty. E, trzysta pięćdziesiąt mililitrów wody i około sto osiemdziesiąt gramów odżywki białkowej. Tutaj leci jeszcze woda, odrobina wody ciepłej z cytryną i ze słodzikiem. Pach, wlewamy to wszystko, mamy gotowe, no nie?
Od razu jest czyste. Teraz będziemy to wszystko blendować. Pach, blender. Troszkę trzeba poblendować to, więc będziecie musieli chwilę poczekać. Oczywiście, tak jak mówię, lepszy jest twaróg w tej postaci, normalny twaróg w kostce, a nie twaróg już gotowy do serników zblendowany. Dużo smaczniejszy ten sernik wychodzi. Trzeba to zblendować na konsystencję taką półpłynną praktycznie. No będzie dość gęste, zobaczycie, zaraz pokażę. Generalnie trzeba to zblendować tak, żeby nie pozostawały grudki. To jest dwie minutki blendowania. Najpierw rozbijamy te główne kawałki twarogu, one tutaj były pokrojone. Tutaj jak już, roz, jak już rozbiłem te wszystkie główne grudki twarogu, to ustawiam sobie z reguły blender tak pod kątem i obracam miską, więc wtedy to wszystko cały czas dookoła się mieli elegancko. Proszę bardzo, to jest dosłownie, mówię, minuta, dwie minuty blendowania. Mamy już taką tą naszą podstawę masy. Możemy sobie ją sprawdzić oczywiście, czy jest wystarczająco słodka. Przemieszać, sprawdzić łyżką. Pach. Wystarczająco słodka. Mocny smak cytryny tutaj czuć. A więc baza jest gotowa. Co do dodatków, tak jak mówiłem, jeżeli robimy bez odżywki, to wtedy do twarogu dajemy więcej, czyli około cztery cytryny. Trochę więcej słodzika trzeba będzie dać i troszeczkę wody, żeby ta konsystencja, to jest praktycznie półpłynne, no nie? Jest taki się robi, o, jeszcze raz pokażę, jak to wygląda ta nasza masa. To jest półpłynne. Żelatyna nam to elegancko zwiąże.
Co jest ważne w tym serniku? Tak jak mówię, skład jest czysty. Nie ma praktycznie cukru. Jedyny cukier, jaki tu będzie pochodził, to ten, który jest zawarty w cytrynie. E, mm, odrobina jest cukru, jeżeli tutaj w odżywce, no to tam jest akurat sukraloza słodzone. Słodzik, no to nie mamy też kalorii żadnych. E, troszkę laktozy. Troszkę laktozy. Oczywiście twaróg, jak wiecie, sto gramów twarogu ma tej laktozy niewiele, dużo mniej niż mleko, czy sto gramów jogurtu, czy sto mililitrów mleka, czy sto gramów jogurtu. Twaróg ma około trzy procent laktozy, to nie są duże ilości, trzy, trzy i pół mniej więcej procenta laktozy, czyli tutaj tej laktozy, czyli tego, tych węglowodanów z laktozy na siedemset pięćdziesiąt gramów będzie jakieś niecałe trzydzieści gramów, no nie? Teraz tak, żelatyna. Żelatyna, żelatyna. No ja tutaj mam dość gorącą wodę, więc nawet nie przegotowuję czasami wody, nie gotuję tej wody i tak ten sernik zjadam w przeciągu trzech, tam czterech dni powiedzmy. A więc tą żelatynę z tą gorącą wodą sobie mieszamy. Oczywiście normalnie ta woda musi być zagrzana dość mocno, żeby ta żelatyna nam się dobrze rozpuściła. A wsypujemy mieszając, pach, pach, pach. Nie ma tutaj żadnego problemu, żadnej filozofii. Ważne, żeby nam się to dobrze rozpuściło. Dlatego woda jest gorąca. Tutaj akurat mam w kranie tą wodę, temperaturę pięćdziesiąt, czterdzieści siedem stopni, bodajże tam jest boiler ustawiony na czterdzieści siedem stopni. Mamy pięćdziesiąt gramów żelatyny. Mieszamy to sobie dokładnie, żeby ona się elegancko rozpuściła. Na chwilę to trzeba będzie jeszcze zostawić tutaj. Dobra, mamy zmieszaną żelatynę, dodajemy jeszcze tej gorącej wody. Dlaczego dałem mniej z początku? Żeby łatwo wymieszać, żeby mi się to nie powylewało. Czyli ten pięćdziesiąt gramów żelatyny, te szklanki mają trzysta mililitrów mniej więcej. Czyli te pięćdziesiąt gramów żelatyny rozpuszczam mniej więcej na trzysta, yy, trzysta mililitrów wody. Gorącej wody, ciepłej wody. I teraz tak, jeżeli chcecie, jak najbardziej, można tutaj do tego sernika dołożyć jakieś e, owoce. A co najbardziej pasuje do sernika tego e, cytrynowego? Wbrew pozorom, co, co mi się wydawało, że nie będą pasowały, ale kiedyś z przymusu dałem e, rodzynki, ponieważ nie miałem innych owoców, a chciałem zrobić ten sernik, żeby kogoś tam poczęstować. Dałem rodzynki, bo teoretycznie do sernika cytrynowego jakoś tak smakiem, no, nie pasuje tutaj nam za bardzo, no nie? Ale okazało się, że z tymi rodzynkami ten sernik był przepyszny e, i wyszedł naprawdę super. Natomiast dzisiaj damy sobie e, ananas pokrojony, pokrojony, każdy krążek ananasa z puszki pokrojony na osiem części. Czyli takie kawałki będziemy to wrzucać do foremki. W momencie, gdy będziemy to wlewać do foremki, będziemy stopniowo wrzucać ten ananas, ale po wierzchu przysypiemy jeszcze rodzynkami. Więc dodatkowe cukry, które tutaj dochodzą, I właściwie jedyne cukry, które tutaj będą, no to to jest ta odrobina z cytryn, plus to, co będziemy mieli w ananasie, czy w rodzynkach, czy może być, e, mogą być brzoskwinie, e, mogą być e, gruszki. Gruszki też pasują jak najbardziej. E, jabłka też będą pasowały. Generalnie coś takiego lekkiego. Ale tak jak powiedziałem, nawet rodzynki, które wbrew pozorom bardziej pasują do sernika, czy to waniliowego, czy jakiegoś innego czekoladowego, są takimi mocnymi bakaliami, jak najbardziej pasują. Nie próbowałem jeszcze z daktylami, no ale daktyli i rodzynek raczej staram się tam unikać ze względu na duże ilości cukru. Tak fajnie smak podbija. Yy, fajnie smak podbija i, i naprawdę ten sernik wychodzi super. Mieszamy sobie. Ja jeszcze dodatkowo tutaj mam coś takiego jak spieniacz barmański i będę spieniał tą żelatynę. Ona się idealnie spienia. Łapie dwa razy większą objętość. E, jak widzicie, tu jest trzysta pięćdziesiąt mililitrów, znaczy trzysta mililitrów. Wlewamy połowę, czyli sto pięćdziesiąt mililitrów mam teraz w spieniaczu barmańskim. I spieniam sobie to jeszcze w spieniaczu. Jest sto pięćdziesiąt mililitrów. To trwa dosłownie, dosłownie tutaj pół minuty, ale co to daje? Ten sernik będzie bardziej puszysty. Popatrzcie się, ze stu pięćdziesięciu mililitrów, gdzie sto pięćdziesiąt mililitrów w tym pojemniczku to jest dotąd, zrobiło nam się na full. Tu praktycznie jest pełny pojemnik. E, co to daje? Ta spieniona żelatyna z wodą, y, zmieszana dokładnie z tą półpłynną masą, tylko ta masa musi być dość półpłynna, żeby to ręcznie powoli mieszać, spowoduje, że ta objętość jeszcze bardziej wzrośnie i będzie ten nasz sernik jeszcze bardziej puszysty. A na tym nam zależy, żeby on był fajny, delikatny. Ta objętość jest, jest jak najbardziej zaletą.
Będzie fajnie, puszysty, delikatny smak. Myślę, że każdemu siądzie. Tak jak mówię, nawet tutaj ludzie, których częstowałem, którzy normalnie nie jadają rzeczy na słodzikach, raczej jadają normalne słodycze, normalne ciasta. Wszyscy byli zachwyceni po prostu smakiem tego sernika. A jak popatrzymy się w skład tego sernika, no to jest to praktycznie tylko woda, słodzik i źródła białka. Jeszcze blendujemy tą drugą porcję i pakujemy ten sernik nasz do foremki i do lodówki. Ok, mamy zblendowane. Oczywiście, tak jak mówię, musi to chwilę potrwać. Jeżeli ktoś ma taki spieniacz barmański, który potrafi tak mocno spienić tą żelatynę i uzyskać konsystencję takiego spienionej tej żelatyny, na pewno będzie to plus, ale można oczywiście wlać ją normalnie z wodą i mieszać. Tylko trzeba tutaj szybko to mieszać, żeby nam się jakieś grudki nie powstały, bo ten twaróg ja akurat wyciągałem prosto z lodówki, był dość chłodny. Żeby nie powstały grudki, trzeba to mieszać, bo żelatyna oczywiście jak wpada i się zaczyna mieszać z tą zimną masą, to, to czasami jak nie zmieszamy dobrze, no to zacznie nam się od razu sklejać. A chodzi o to, żeby to było dobrze zmieszane, dobrze wyprowadzone. Jest baza sernika. Pach. Oczywiście moja foremka jest troszkę nieszczelna, więc będę musiał wlać troszeczkę na dół na razie i wrzucić do lodówki, a później dopiero wlać resztę, jak ten dół mi zastygnie, bo inaczej mi się to wylewa. Jak widzicie, jest to taka konsystencja w zasadzie śmietany, mało gęstej śmietany. O, i tutaj tak jak widać, o, już wycieka. Teraz pakuję to do lodówki na chwileczkę, żeby ten dół troszeczkę złapał. To wystarczy pięć minut. A później będę wrzucał ananas i wlewał resztę tego Tej, tej masy na wierzch posypię rodzynkami. Tutaj mówię, jeżeli chcecie zastosować jakieś inne owoce, jak najbardziej do Waszej dyspozycji pozostawiam. Polecam, spróbujcie, naprawdę nie trzeba tu żadnych umiejętności kulinarnych, jak widzieliście, zajęło nam to dosłownie paręnaście minut zrobienie czegoś takiego, kwestia zmieszania składników. Jeżeli komuś ten sernik nie wyjdzie, no to <clears throat> ciężka sprawa. To naprawdę trzeba się wtedy zastanowić nad sobą poważnie. Jeżeli komuś nie wyjdzie, no naprawdę trzeba być, no tutaj brzydko mówiąc, debilem, żeby to nie wyszło. Natomiast jeżeli komuś nie wyjdzie, no to przykro mi. Macie odpowiedź. Pozdrawiam i życzę Wam wesołych świąt.